Pociek z pewnością, nie?
<laughs> Also he has three balls, nie? Okej. Ja bym go zarzucał granatami. Nie wiem jak wy.
Ja się tylko napiję <clears throat> i też mogę rzucić.
Nie, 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 nie. O.
Kurde, nie wiem headshota wbić. Możliwe.
Eliro!
No, podniosę cię, no.
Jakie są jakieś silniejsze. Nie chcę nic mówić.
Dzięki.
Ekiem, ekiem.
Biegnę.
Podnosić łysego?
No nie, dobra, już jest.
No podniosę go, no. Łysy też człowiek.
Kurde mole, no mam problem z trafianiem tutaj. Jeszcze.
Nie! Zostaw mnie. Panika w mózgu, uciekam. <laughs>
Ła.
Jak sobie radzicie? Ja widzę, że wam dobrze idzie.
Nieźle.
No. Gdzie on jest?
Kurde.
No kurde, serio?
Okej, jestem. Yeah.
Kurde, jak ja nie strzelę, to nie dajecie sobie beze mnie rady.
Jasne.
Ja nie mogę.
No widzisz, słyszysz, Aleksyb nie może beze mnie sobie dać rady.
No nie, no bez ciebie to nigdy w życiu.
No.
Nie, on, on z tobą nie może.
Ellir.
Nie może.
<laughs> Jesteście wredni.
Oj tam, oj tam.
Tu, ma, tu macie jakąś strzelbę.
Kto niby ja?
Nie, Olga, ty to jesteś do rany przyłóż.
A co tu jest z tym żółtym jest?
Solo.
U mnie...
Gdzie ta strzelba? Gdzie ta strzelba?
Tu na górze, tu, tu, to wezmę, sprzedam ją.
Mi coś żółte mryga. Nie wiem, o co chodzi.
Jakie żółte ci mryga. Ej, tu!
To jest punkt.
No...
Łysy.
To jest właśnie skill. Punkt do twoich tych.
Aha, spoko.
Eee. Dzięki.
Okej. E, moment, ja tu mam kurde jakieś skille, ja muszę poczytać.
O!
O, Pociek ma skilla.
<laughs>
Co mu się dzieje? Czy on umiera?
Nie no, skilla ma.
Nie, on, on, on jest w tym momencie szczęśliwym człowiekiem, nie? E, no w ogóle dzięki Pociek coś poczekał, nie?
No, posiej.
Chodź, chodź Aleksy.
Idę, moment, bawię się w moment.
A w sumie. <laughs> Sorry.
Dobra, gdzie jesteście?
Ja się spieszę do automatu, także...
Tu każdy pojedynczo windą jeździ w górę i w dół, nie?
Góra, dół, góra, dół.
Ja chcę do automatu, no.
A co, wyprzedasz moją?
<laughs>
Oby.
That was the first step on your journey.
Ej, czemu ona taka niewyraźna jest?
Who I am is not important.
Może nie wzięła Rutino Skorwina.
The first thing you must know, the vault is real.
Ha, ha, ha.
Teraz powinno
Ha,
People will
polecieć do
ha, ha.
mislead you.
Tak,
They will try to
Badum.
ba ba badumc.
use you. Do not be swayed in your purpose. The vault is here, and we will find it. This world is full of dangers.
Tam jakieś upgrade'y widzę.
Steel yourself and go.
Som.
I'll be watching.
Tom.
Hmm.
Kurde, podnosić sobie ilość amunicji do snajperki. Ile mam teraz ammo do snajperki? czterdzieści osiem. Dobra, krzanić nie podnoszę, wychodzę stąd. Już wszyscy zakupy zrobili?
Jakby co jest y, tarcza siedemdziesiąt jeden.
Nie. Nie.
Nie wiem, ile wy teraz macie.
siedemdziesiąt jeden.
Okej.
Co tu się dzieje?
E, kto mi granat rzucił pod nogi?
Uuu.
To mogłem być ja.
Co tu się stało przed chwilą?
A, tam się bawią.
<laughs> Łysy psy wyprowadził na spacer. No wypadł mi stąd, gościu.
Kurde, pieniądze le leżą, tylko się schylić po nie.
No a mówią, że pieniądze nie leżą na ulicy, nie? Ej, dobra, co mamy zrobić? Wyjść. Okej.
Ktoś jeszcze biega chyba, nie? Tak.
Ej, czemu mnie zostawiliście? <laughs>
A czemu by nie?
Dzięki, Olga, wiedziałem.
Chyba nie chcę nic mówić, a za nami coś biegnie.
No, widzę.
Nie patrz się do tyłu.
Mówisz o tym małym gnomie?
Mówisz o tym małym...
A nie, to Ellir.
<laughs>
<laughs>
Cichej tam, łysych. Łysy nie miluchu.
Gdzie jest łysy tak w ogóle?
A pobiegł.
Gdzie jest pociek? Wow, wow.
Coś mnie pocałowało.
Rak...
Gdzie to jest?
Raki. Nad tobą.
<laughs> Rak cię pocałował.
To dev? What?
Gotowi?
What?
Gotowi? Chyba tak.
Aha, pociek w ogóle sobie poszedł.
No kurde. Jak ja mam to trafić?
No, no.
No.
No, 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 no. No co no, kurde, chciałem zakupy zrobić, nie?
No.
Ta kropka ciast u ciebie to taka trochę podejrzana, nie?
Dlaczego kropka? Podejrzana kropka.
Na końcu zdania. <laughs>
O. Olga coś do nas ma.
To Olga.
Co?
No, też nie wiem, o co chodzi.
Eee, nie Olga. Ciast.
A, już to ma to ma złego, to Olga.
A, już to co, co
<laughs> O kurde.
Z automatu, no.
A...
Ej, tylko nie wiem, łysy na pewno wyłączyłeś tą opcję, bo ja mam u ciebie przegłos na przykład.
Cały czas, pociek, mam cię podwójnie.
Mam wyłączoną.
Dwa poćki. Co dwa poćki to nie jeden.
No. Ta gra nie przetrwała dwu, by dwóch łysych.
Bogactwo.
Dobra, in, to jeszcze inaczej zróbcie. Wszyscy escape, escape. Opcje audio, wideo i voice volume.
ja
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze raz.
Opcje audio, wideo i voice volume.
Tak, na zero.
To nie... Aha, tu jest voice.
Nie wiem, czy pomoże, czy nie. Ufam, że pomoże.
Na pewno nie zaszkodzi.
O, pomogło. U mnie pomogło.
No dobrze. To dobrze, że pomogło w sumie. Dobra, lecimy dalej.
O kurde, co mi się stało? Wcisłem coś i taki jestem.
O, no właśnie użyłeś swojego skilla.
Taki jestem.
Użyłeś swojego skilla i teraz biegasz szybciej.
Biegną pieski za tobą, Aleksy.
To jest dobre do kapitulacji.
Boże.
Co? Dobre do dekapitacji?
To jest boskie po prostu, uwielbiam to.
Jezus Maria. Przerażasz mnie.
<laughs>
Naprawdę.
To jest coś pięknego.
Nie, ja muszę, kurde, przyciszyć muzykę, bo przecież ta muzyka to tak naparza po uszach. Kurde.
Ale jest, nie jest zbalansowana, nie? O to chodzi.
No.
Ale to przecież to jest w ogóle dziwne tutaj opcji. Ja powyłączałem wszystko, żeby głosu nie było w grze mojego i...
Nie wiem, ja, ja wyciszyłem...
Nie, idą bandyty na mnie.
Ja wyciszyłem w ogóle muzykę, bo za bardzo nawala po uszach.
No, ja mam na ten
O, śmieszek za mną biegnie z nożem.
Well, I'll be
E,
minimalny idea.
damned. You killed Nine Toes.
siekierką?
You should get you a drink to celebrate
Uuu, critical dostałem.
Jesteś może w sklepie nowego?
sometime. Might want to check out the bounty board to
E, no
Chyba nie, bo się nie pojawiło.
see if anyone else has a job for you.
siekierką do mnie rzucają.
Jest snajperka, ale...
dwa H P.
Well, that should cover it, kid.
Świetnie.
Nie, snajperka to tak, wiesz, Olga, tak mechowo trochę.
No, ja wiem, wiem.
Kurde, nie podobają mi się te snajperki.
E, Ciast, wiesz e, prawdopodobnie dlaczego tak jest? Bo streamuję przez serwer w Warszawie. Ha!
A jak się teraz będzie chwalił, co na pracę, kurde, liczysz tam? Tak będziesz ich teraz reklamował?
Nie, no po prostu przypadkiem założyłem, że jest serwer w Warszawie, no.
Chce ktoś granaty? Jedenastki?
Nie, ja mam, ja mam siedemnastki chyba.
A... Ja mam jedenastki.
Co to jest za ciekawa broń, możecie mi powiedzieć? Coś polecili?
Z tych broni, które ja tu widziałam, żadna mi się nie podobała, także...
No niestety nic ciekawego nie ma.
Mi nie chodzi, czy z wyglądu się ten podoba, <laughs> tylko chodzi o użytkowość.
Nie ma nic efek- efektywnego.
O właśnie. Pociek zabierasz jeszcze?
Ej, chciałbym tego użyć. Czemu nie mogę tego użyć? Find and use. No, gdzie do mnie strzelasz? Gościu, życie ci niemiłe. Au. Dobra, niemiłe mu życie było.
Jest aktywna misja, jakby co już.
Widzę. Biegnę.
Kurde! Kto mi przeleciał? Olga!
A.
To ja.
No, wiem, że to ty. Zabieraj dupę z celownika.
<laughs>
<laughs> Jezus.
Poczkę tylko słyszę w tle, Boże, boję się.
Te ulepszenia oni się e, same się dodają, czy trzeba je...
Chodzi ci o granaty, tarcze i takie rzeczy?
Nie, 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 do broni można dokupić jakieś pierdoły.
O te...
A to są do broni, to możesz amunicję dokupić większy zapas.
A.
No.
I to się samo dodaje, jak wykupisz.
Tego...
Jak wykupisz, to tak.
A jak nie
Samo, tak?
Którą, którą robimy najpierw?
wykupisz, to nie.
To są dwie.
Bonehead. Bonehead mam jakąś.
Okej.
E, gdzie wy jesteście?
To jest ciężkie.
Tam jesteście.
Jak wybiegniesz z tego miejsca, w którym jesteś, to w prawo.
Tutaj.
Tylko w nasze prawo.
Świetnie.
I tu po drodze masz y, tego. Do healowania się.
Czego?
Fiolkę. To sobie weź.
Świetnie. Już biegnę. O!
Ellir już poleciał.
Widzę fiolkę. Wziąłem.
A ja tu rozłożę swoją tą może, co?
Te fiolki da się w zapasie dać, czy nie?
Yy, chyba nie.
What the hell, co wam się stało?
No, Ellir umarł.
A, padło mi się.
Tu wieżyczka jest.
O, i ja też.
O, ja też.
Eliro?
To ja was podniosę, bo akurat
O, miło.
A bo to na jedenasty
dobrze stoję.
Pociek.
level, koleś.
No. O Jezu, jeszcze idzie ten badass. Dlatego się pytałam, co pierwsze robimy.
O kur... Au!
O, fuck.
Kurczę.
Dostał ode mnie criticala, ale...
Chętnie bym was podniosła, panowie, ale no.
Ja się zrespiłem i może i na miejscu weźmiemy.
I co, że, że to moja wina teraz, tak? Ej, no jak już się tam strzelają, no to przecież jak będziemy biegać z nimi, to myślę, że to jest do zrobienia. Olga padła, no trudno.
<laughs> O matko, ale paskudne mordy.
<laughs> Dzięki, Olga.
Wy rozdajecie te punkty skilla, skilla, czy nie?
No przecież nie twoje.
Tak.
Nie mam ammo.
Ich nie można potem na nowo rozkładać.
Można sobie zresetować przy specjalnych automatkach.
O. A, spoko. Okej.
Gdzie wy jesteście? No tam. Nie mam szybkości ammo.
Wow. Wow.
Oj, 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 nie, nie bij mnie, gościu.
Wow.
<laughs> Łysy na pięści z nim pobiegł.
Tą bronią to... Myślałem, że w głowę będę mógł mu trafić, a tu dupa.
<laughs> To źle, za nisko celujesz.
Nie, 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 bo to nic nie dało po prostu.
A ja myślałem, że po prostu za nisko celowałeś.
O, dobra.
No, strzeliłem krytyka za sześć.
Ja za dziesięć i trzy... O, fuck! Co on mi zrobił?
Ojej, ojej. Widzę, że wszyscy uchodzą.
W którym się włączało ten skill taki, żeby tak dmuchnąć?
F.
F.
Nie, to ja mam teraz co innego. Jak to zmienić?
<laughs> Rzuciłem w niego swoim ptakiem. Zabrałem mu dziesięć H P.
Co, czym wrzuciłeś?
Ptakiem. Skillem tego gościa jest rzut ptakiem w przeciwnika, nie?
Nie mogę tego zmienić. Chciałbym mieć to, co miałem przy tym, takie uderzenie.
No, podstawowy skill masz tylko jeden.
Mi się amu zaraz kończy.
No, mi też. Może zróbmy tą inną misję.
Pa, granata rzuciłem przypadkiem.
Ja zaraz rozłożę tutaj tą może, co? Gdzie on jest? Tutaj.
Ach, pod V mam te gówno. Dobra.
My go tydzień będziemy mieli.
W czterech go nie możemy ubić.
No.
On lata jak popieprzony, ja go jeszcze nie mogę trafić się.
O wow.
Oj.
Krytyk za sześć. Cudnie. O wow. O wow. Za jedenaście.
Kurde ma.
Już. O, a jednak nie.
O!
Oj, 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 oj.
Kurde, niewychowane. To zamiast przyjść, przywitać się po normal...
Podnieście mnie ktoś. O.
Nie, to biegaj.
Dziękuję.
O kurde, ja chciałem Aleksego podnieść, ej.
<laughs> Dzięki.
Podniosłeś Olgę.
No, a myślałem, że ciebie podnoszę. No wypad.
Oldze pewnie teraz przykro jest. Nie pomyślałeś o tym?
Bardzo.
Znaczy, chodziło mi o to, że Olga jeszcze miała czas do tego, żeby ją podnieść. A ty nie.
Dobra. Tu nie lubisz Olgi. Dało się. Te eksplozje tutaj.
Hej, wiecie co wam powiem?
Uwaga, bo tam granat poszedł.
Ja idę kupić sobie amunicję.
<laughs>
Ja już kupowałem.
Oj, mi się skończyła.
Dalej, jeszcze trochę i będę mogła wieżyczkę rozłożyć.
E, może tu jest coś jednak z tych broni innego. E,
Noż ty.
jakoś porównać bronię z tymi, które się ma założone?
Pod E masz komper.
A, zajebiście.
Pociek, dzięki.
Wiecie co? Ja chyba tylko będę biegał i kupował granaty. <laughs> Bo nie widzę innej możliwości, <laughs> szczerze wam powiem.
A czemu on mnie goni? A wy wszyscy tu. O Boże.
Jeszcze raz. Kurde, nie to zrobiłem. A, tego levelu jeszcze nie.
A on naprawdę on tak tym toporem trafia?
Ej, to powinno być trafienie krytyczne. Dostał granatem w jajka.
O, piętnaście.
To powinien być insta-kill.
Kurde, zaraz przy nim się zrespiłam. Dzięki.
Dziwne, bo go nie trafię. A! Coś strzelam, ale nie wiem kurde w co. No <laughs> kurde, mole.
Mam nadzieję, że to się będzie opłacać.
<laughs> Na pewno. Ja cię nie podniosłam w końcu? Lol.
Ciekawe, czy zdążę uciec.
Ej, czemu ja cię nie mogę podnieść? A, bo już stoisz.
Ja pierdzielę, uciekam. Uwaga, granat. No nie uciekaj. Kurde, nie ten klawisz.
Poczekaj, gnoju, już ja będę miał jedenasty level.
<laughs>
Granaty idą. Kurde, ta moja wieżyczka mu aż dziewięć oddaje. To w porównaniu z moim shotgunem to jest...
No i jak ja go trafiam w głowę i wpadają krytyki, to dostaję za trzydzieści osiem, także wiecie.
No, to ładnie.
Nie tak źle.
<laughs> Ale problem jest taki, że trzeba trafiać. <laughs> Łysy go pięściami okłada, nie?
A jak?
Łysy go do kąta w ogóle.
Zapędzi go do rogu.
Gdzie jest sędzia? Ja się pytam, gdzie jest sędzia?
Jezu, już prawie. No jeszcze mnie nie.
<laughs> Ja go okładam nożem nie z tej odległości.
No, no i już zabiliśmy Shimi.
Siema, Shimi.
A ogólnie siema.
Siema.
Tu, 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 tu.
Faktycznie opłacało się, no.
Aż się spociłem.
<laughs> Wszyscy po amo.
Pod, pod pachą pewnie.
Ja pierdzielę, no po prostu...
Tak. To było piękne.
To było głupie.
To co, inna misja?
Oj, co to...
No.
No.
Raczej. Chyba że bossa tu przyprowadzimy i go będziemy przez następne dwadzieścia minut dokładać.
On chyba za nami nie pobiegnie, coś mi się wydaje.
To ciekawe nagranie będziesz miał.
No, dwadzieścia minut dokładania bossa. Ja się pytam, gdzie jest mój achievement za to?
Jaki achievement.
No właśnie, jakiś powinien być.
Za coś takiego powinien być.
Przebieganie naokoło.
No sorry, to ja go, przy...
<laughs>
to ja go przez pół podwórka prowadziłem za ryj.
Ale cię dziabło.
No to co teraz, gdzie idziemy?
Przed siebie chyba.
W innym kierunku.
W, in-, w innym kierunku. W porządku.
Tego dużego typa zabić sobie.
Kurde, jestem zdziwiony, że nawet...
Mogę naciskać travel?
Naciskaj. Travelujemy. Dobra. Przez dwadzieścia minut okładać jednego mopka.
Ojej.
Kurde.
Ale no zobacz, jaki to był level, no proszę cię, Eliro.
A my to potrafimy takie rzeczy robić.
No tak. My mamy który level? Szósty? Szósty.
Tak. <laughs>
To faktycznie.
Ty?
Taki trochę śmiech, nie?
No, uśmiałem się.
Coś do mnie próbowało mówić, ale nie wiem. Kurde mole. Łysy, stalowe pięści.
No, zobaczysz, jak się później to przydaje. O nie!
<laughs> Łysy kurde lata. Z tymi pięściami.
No, kto tu granata rzucił?
Nie wiem.
<laughs>
Coś lata. Pień.
Eliro biegnie za tobą, ten plujący.
Aleksyp?
Ła! Ktoś mnie będzie musiał podnieść prawdopodobnie. Jak tu się schodzi?
Sie, się skacze.
Aha, i się umiera.
To tylko kawałek tarczy ci zabieram.
Nie, dlaczego? No.
Ale wiesz, mnie zdążyły ptaki jeszcze obić.
Ale tarcza się zregeneruje, więc...
Pewno to te, które ja zdenerwowałem.
No, jak się je zabija? W jakiś sposób?
Ołowiem.
Yy, strzela się.
Aha, i rozumiem, że wy trafiacie w nie w locie.
Tak.
No.
To nie wiem, jak to robicie.
Skutecznie.
Yy, podnosisz, więc kierujesz yy, lufę do góry i strzelasz.
Lewym przyciskiem myszki.
Mhm.
Tyle.
Eee, to o mnie mówią, że jestem gnojem.
Cicho być tam, Ellir. Bo ty to wiesz, nie? Jaki mądry stoi sobie na skale i...
I co?
No i tylko się patrzysz.
I udaję, że trafiam.
No, coś w tym stylu.
Kto ile ma tarczy?
E, osiemdziesiąt jeden.
siedemdziesiąt jeden.
Aleksy?
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt.
Chodź tu do mnie, rzucę ci
A jaką masz?
Łap mojego ptaka.
Weź tę tarczę, ona ma sześćdziesiąt, co prawda, ale będzie lepsza.
Nie wiem gdzie, nie mam pojęcia.
Yy, ja mam siedemdziesiąt jeden, Aleksy. Mogę ci rzucić. Chodź do mnie.
Co?
No, poczekaj. Okej, leżę za tobą.
Za tobą jest.
Ona ma siedemdziesiąt jeden.
Okej, dzięki. Tak, to wiem, jeszcze muszę jakoś magicznie założyć.
Naciskasz na nie lewym guzikiem.
Lewym guzikiem.
Tylko nie pomyl lewym.
No, założyłem.
<laughs> Pociek, wiesz jak ty świetnie wyglądasz z takim małym pistolecikiem.
Poczekaj chwilę, Olga.
<laughs> Nie, nie, odejdź ode mnie.
<laughs>
<laughs>
Pociek, dlaczego masz mały pistolecik?
Nie ma głupich, ja już się nie zgodzę na walkę.
Słyszysz, Pociek, dlaczego masz mały pistolecik?
No, bywa.
A ty, a ty snajperkami coś sobie rekompensujesz?
Co? Nie wiem, tak się śmiała twoja postać, że nie słyszałem, co mówisz.
Bo ja nie muszę długo lupu sobie niczego rekompensować.
Ojej, coś mnie je, co mnie tu je?
No przeładuj.